Siemaneczko, witamy na nowym filmie. Dzisiaj jesteśmy znowu na miejscówie z młodym. No i plan na dzisiaj jest taki, żeby na rozgrzewkę sobie zjechać środkową traskę. Przy okazji zobaczymy, jak działają te bandki, co ostatnio kopaliśmy. No i generalnie potem zostaniemy chyba na dużej hopce i sobie po prostu polatamy, popróbujemy jakieś fajne lociki porobić. Może jakieś one handy, one handy, no handy to nie wiem, czy da radę. No ale coś pokminimy, także lecimy. Zapraszam do oglądania. Yo! Tam na górze wykasztaniłem.
Na tej bandzie.
No tylko nie wjeżdżałem w bandę, tylko obok, nie? I mnie pociągnęło. I co, latamy tą? O shit, ale się zmęczyłem. Masakra. To dawaj pierwszy. O.
Puściłem jakoś.
Tak? Udało się? No to sztos. O kurwa. A gdzie tu? Z tym patykiem. A.
Teraz puściłem chyba tak jak ty.
No to nice. Próbowałem puścić Suicide'a, ale puściłem tylko trochę, ale już jest plus, że puściłem. Tylko nogi spierdzielają. To jest najgorsze. No i co? I w Olkuszu podobno przed chwilą tak lało. No i nie wiem, co z tą pogodą. Nie chcę znowu zmoknąć. Coś pada. O! A to jest cisza przed burzą, wiesz. <laughs> Teraz trochę ucichło, a zaraz będzie napierdzielać pewnie. Dobra, jeszcze coś ponagrywamy, nie?
Nie złapałeś? <laughs> Co ty gadasz? Ale noga też spadła, nie? A to już pewnie tak kontrolnie.
No, kontrolnie już.
<laughs> Jak się z tym czujesz, że się nauczyłeś one handa?
Yy, no, chyba dobrze.
<laughs> Zadowolony?
Bardzo.
<laughs> To teraz drugą rękę, nie? Trzeba zacząć puszczać. <laughs> Jak nie?
<laughs> No chyba nie. W sensie jeszcze.
No jeszcze chwilę, no. Trzeba się nauczyć łapać.
I na pewno nie na tej hopie.
Trzeba się nauczyć łapać rower nogami i wtedy można próbować. No, to co? Lecimy sobie jeszcze na górę i zjeździ jakiś pykniemy?
Do sam na samą górę?
No.
A tu tą całą trasę, czy środkową?
No środkowo może pojedziemy, zobaczymy jak te bandki działają.
Spoko.
Polecimy. Tylko tam środkową, nie? No i gitara. Zaczyna padać. Zaczyna padać i jest lipa. Może się wróci jakoś do domu. Najwyżej schowamy się, może będzie tam przystanek jakiś. No to nie powinno długo lać, nie? Wyjedziemy do drogi, zobaczymy co tam jest. Ten to ogarnia manuala. Udało się wrócić w miarę suchym. Tutaj pogoda jest całkiem spoko nawet, nie? A tam padał deszcz. Ale pewnie tu też za niedługo przyjdzie. Także zwinęliśmy się w miarę o dobrym czasie. No i co? No i to by było na tyle dzisiaj. Fajnie hopka oblatana. Także łapkę w górę zostawcie. Subika zostawcie, jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału. No i widzimy się w kolejnych filmach. Strzała, nareczka. Do zobaczenia. Yo.